Wyglądasz ohydnie, Karolina, ja też. No trudno.
Dobra.
Hej wszystkim, witamy Was na naszym kanale.
Hej wszystkim!
Dzisiaj mamy dla Was tak yy, ekstremalne scenariusze, wersja tak. urodowa, coś luźniejszego. Zapraszamy do oglądania.
Pytania, które będą oczywiście w opisie. My zaczerpnęłyśmy akurat z wersji tagu Maxineczki, którą pozdrawiamy. E, I po prostu co? Lecimy. Pytanie numer jeden to...
Lecimy! No, czytaj, ja mam?
<laughs> No to ty czytaj, no.
Musisz pozbyć się wszystkich swoich podkładów i możesz zatrzymać tylko jeden z wyższej półki i jeden z drogeryjnych. Które to będą? Ja mam nadzieję, że mogę brać pod uwagę kremy B B.
No, pff, oczywiście.
Tak? Czyli ja... A, czekajcie.
No to dawaj. Znaczy ja już mam.
Bo, bo jeden drogeryjny to ja mogę sobie wziąć Skin, bo jest już w Rossmannie. Haha.
Haha.
Więc u mnie będzie Skin e, albo pomarańczowy, albo ten fioletowy. Bo oba, oba są super i zawsze mi się sprawdzały.
Mhm.
Sprawdzają. Więc to jest to.
Mhm.
A u Ciebie...
A z wyższej?
A nie, to dawaj ty mi, no.
Ja drogeryjny. A z drogeryjnym mam problem, bo teraz już tak dawno nie, nie stosowałam żadnego.
A ten yy, Match Perfection, bo ty mówiłaś, że ci się sprawdzi.
Myślę o tym Rimmelu właśnie, że on jest najbardziej, tak mi się sprawdził, ale myślę, czy jaki był kiedyś mój, bo no, mm, swego czasu bardzo lubiłam Bourjois Healthy Mix, więc no dobra, jak już mam wybrać jeden, to chyba z sentymentu wybiorę Healthy Mix.
Healthy Mix. Mhm. Dobrze. A z wyższej półki? Wiecie, że ja, ja nie używałam nigdy takich wysokopółkowych, ale z tych najdroższych, które miałam, to jest chyba M A C, ten y, Face and Body Foundation. I on faktycznie jest na tyle uniwersalny, że gdybym miała sobie wybrać, to on też będzie i do buzi, i do ciała. Jest nawilżający, niezapychający, kryjący, można go budować. Nie jest rewelacją, bo podejrzewam, że na wyższej półce znalazłabym o wiele lepsze podkłady, ale tylko ten testowałam, więc ten mogę wybrać.
E, no ja też, ale ja muszę tu przemycić Mishę.
Ty miałaś? No.
Muszę przemycić Mishę, bo ona ani do drogeryjnych, ani do wysokiej półki nie pasuje, ale to jest podkład, z którym ja się nie rozstanę.
A.
Czy krem B B.
Ja myślałam, że Estée Lauder powiesz.
E, był spoko, ale nie, nie tak, żebym zapamiętała go jakoś, wiecie, tak, że wow.
Ale nie, nie rewelacja. Mhm.
Był, był faktycznie fajny. Myślę, że może mm, bardziej do zadań specjalnych niż M A C. Na pewno bardziej do zadań specjalnych, bo to krycie było zdecydowanie mocniejsze i łatwiejsze do uzyskania.
Mhm.
E, ale nie, no dobra, Missha, niech będzie.
Ale patrzcie, łatwo nam poszło, ja od razu wiedziałam. Nie, nie, nie zastanawiałam się nawet, bo my tych pytań nie czytałyśmy wcześniej.
Tak.
Tak serio, serio. To lecimy dalej.
E, idziesz na rozmowę o pracę i pani przeprowadzająca rozmowę ma szminkę na zębach. Mówisz jej, czy unikasz tematu?
No ja jestem z tych osób, która unika tematu. Chyba że poczuję niesamowitą więź. Bo kiedyś mi się zdarzyło powiedzieć pani ekspedientce w Żabce. <laughs> Że jakby już kojarzyłam ją, tak wiecie, z widzenia. I a, tu dzień dobry, dzień dobry, wiadomo, że często w tym sklepie kupuję. I pamiętam, że miała naprawdę perfidnie mocną, różową, taką fuksjową szminkę na zębach odciśniętą. I jak kupowałam, to tak jej dyskretnie powiedziałam, że zęby.
Ona, dzięki. Więc wiedziałam, że to był dobry myk, bo po prostu było mi głupio, że później kolejni klienci będą to widzieć i ona później będzie miała do mnie pretensje, może, że jej nie powiedziałam. Ale tak w rozmowie rekrutacyjnej to chyba bym nie powiedziała, chyba bym się nie odważyła. Poczułabym, że to może na moją niekorzyść zaważyć, że coś zwróciła mi uwagę, może się mądrzę, albo się jakoś tak puszę przy niej, że co to mam?
Że za dużo. No ja właśnie też bym sobie powiedziała, że w tej konkretnej sytuacji, kiedy jest um, rekrutacja, kiedy mam wypaść dobrze, chyba bym odpuściła, ale z drugiej strony, jeśli taka sytuacja spotkałabym bardziej w codziennych y, sytuacjach, to odwrotnie mówiąc, ja bardzo chciałabym, żeby ktoś mi powiedział.
Tak. Mhm. Tak, dokładnie.
Ja bardzo chciałabym, żeby ktoś mi powiedział, więc y, dokładnie, w rekrutacji chyba nie, ale w życiu codziennym zdecydowanie mówmy sobie o takich <laughs> rzeczach.
Ale my tak często to robimy. My przed każdym, przysięgam, przed każdym filmem jest tak.
No.
Okej, <laughs> jest kontrola zębów zawsze, bo to jest jednak... Ja naprawdę nie puściłabym filmu chyba.
No to wygląda mocno, mocno nieestetycznie.
Ale nie puściłabym filmu w montażu, gdybym widziała u ciebie albo u siebie szminkę na zębach.
Ja też. Tak, zdecydowanie.
Nie dałabym rady, nagrałabym to po raz naprawdę drugi, że...
Chyba że do klasycznej.
Masz zły humor, czujesz się nieswojo i chcesz sobie poprawić humor. Jaką pomadkę nałożysz, żeby poczuć się piękniejszą?
Mam humor. Żadną? Serio, w sensie ten krok w makijażu jest u mnie i tak już coraz częściej, ale na pewno nie sprawiłby, że poczułabym się lepiej. Dla mnie zdecydowanie byłby to prędzej podkład albo coś z oczami, w sensie albo po prostu mocno wytuszowane rzęsy, albo ewentualnie jakaś zabawa cieniami.
Mhm.
Zdecydowanie w tym kierunku bym poszła, więc jeśli mogę udzielić takiej odpowiedzi, to powiem żadną.
A u mnie The Balm matowa, wiecie, która tutaj będzie napis, bo nie będę jej czytać i się ośmieszać. To już jest, to jest pomadka po prostu My Love Forever and Ever. Kolor, który tak pasuje do mnie. Ja się w nim dobrze czuję, dla innych nie musi być super, dla mnie jest idealny. Ja się faktycznie, jak ją nakładam, czuję się pewnie.
Cofasz się na jeden dzień do swoich lat nastoletnich. Co zmieniłabyś w swoim makijażu i fryzurze?
O Jezu! O Boże.
Jeśli chodzi o fryzurę, to na pewno nigdy więcej nie zrobiłabym sobie krótkiej grzywki na skos, na ukos.
A ja bym nigdy nie obcięła włosów dotąd. Miałam włosy dotąd. Never. To był dramat, bo ja mam odstające uszy, więc... No.
A z makijażu? Ja tylko Ci przerwę. Wiecie, że ja przez swoje właśnie nastoletnie lata, kiedy zaczynałam bawić się makijażem, kiedy w ogóle zaczynałam w ogóle czegokolwiek używać.
Ja wiem, co powiesz, ja wiem, co powiesz. Mogę zgadnąć?
No?
Zaczęłabyś malować dolne rzęsy? Tak! Wiedziałam! Jezu, to jak teleturniej.
<laughs> Ale tak jest, słuchajcie, naprawdę przez dobrych kilka, może nawet nie lat, ale długi czas malowałam rzęsy tylko górę, bo wydawało mi się, że jak pomaluję te dolne, wyglądam jak żaba.
Tak, pamiętam tę historię, wiedziałam, że to powiesz, naprawdę.
<laughs> Więc to bym sobie zmieniła. Zaczęłam malować dolne rzęsy.
A ja chyba nie używałabym w ogóle podkładu. Ja naprawdę miałam ładną cerę, kiedy byłam w gimnazjum, czy początek liceum, bo dopiero od połowy liceum zaczęła mi się tam dziać niefajna rzecz na twarzy, ale albo inaczej, albo w ogóle podkładu, bo go nie potrzebowałam, jedynie korektor pod oczy, albo <laughs> dobrze dobrany kolor. Jezu, co ja wyczyniałam z kolorem, bo moja mama ma troszkę ciemniejszą karnację niż ja. I Stwierdziłam, że pewnie tak ma być, że, to, że każdy używa tego samego i podbierałam mojej mamie. Mamo, przepraszam cię. Ale podbierałam jej na początku, no bo nie kupowałam sobie kosmetyków i pamiętam, że to był za ciemny i brud do tego odcinka.
To samo.
Może kiedyś nagramy wam ten film, jak wyglądały nasze makijaże nastoletnie.
O matko, ja z takimi rzęsami.
Dajcie znać, czy chcecie to zobaczyć, bo, bo to może być całkiem niezła historia. <laughs> Jestem ciekawa, jak wyglądałaś, jak nie żaba. <laughs>
No może być, może być. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć, jak się ośmieszamy.
Prosisz fryzjera o obcięcie włosów do ramion a la Pixie Lot. To jest takie krótkie, nie?
Tak.
E, ale fryzjer źle cię zrozumiał i obciął ci włosy na chłopaka. Pixie cut. Co robisz? A. Uśmiechasz się, dziękujesz, a po wyjściu dzwonisz do mamy rozhisteryzowana. B. Wybuchasz płaczem i sytuacja robi się niezręczna. C. Skarżysz się menadżerowi i żądasz zwrotu pieniędzy.
Ja włączę wszystkie, wszystkie naraz, wszystkie trzy. Najpierw płaczę, krzyczę i może nie tyle co każę y, oddać pieniądze, co po prostu chyba mówię, że nie zapłacę, a potem wychodzę, dzwonię do mamy, do przyjaciółek i jestem rozhisteryzowana, więc wybieram wszystkie trzy.
No. Ja wam powiem, że ja miałam kiedyś taką sytuację, tylko nie tak, tak skrajną, tylko o parę centymetrów na moją korzyść. Czyli ja miałam włosy dotąd zawsze i poszłam do fryzjera, żeby mi je podciął dotąd, a wyszłam właśnie z tymi. To, co ci kiedyś opowiadałam, że ja wyszłam, bo ja byłam wtedy, no wiecie, ma mało lata, no nie byłam nauczona tego, że mam walczyć o swoje prawa, dokleję, tylko wyszłam, była wtedy ze mną, ze mną moja przyjaciółka, wyszłam, usiadłam na schodach i łkałam.
Mhm.
I to długo, długo później wróciłam do domu i śmiał się mój brat, nigdy ci tego nie wybaczę. Ale śmiała się ze mnie, że wyglądałam po prostu przekomicznie. A teraz ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, że w ogóle to miało dojść, ale jak już musimy wybrać, to ja prawdopodobnie bym powiedziała, że nie o to mi chodziło.
No.
Po prostu ja bym to powiedziała wprost, nie ma opcji, żebym wyszła i powiedziała super. <laughs> Moja twarz by tego nie dała rady skłamać. No.
Twój przyjaciel, przyjaciółka robi ci niespodziankę i zaprasza na czterodniowy wyjazd za miasto. Masz jedną godzinę, żeby się spakować. Którą paletę do wszystkiego spakujesz do kosmetyczki?
To kiedy? <laughs> Czekam.
O, do spa bym pojechała jakiegoś.
No, myślałyśmy o tym, żeby wyjechać, nie?
Och.
Gdzieś tak zabrać ekipę babską i pojechać.
Pojechałabym.
Zrobimy to. W tym roku jeszcze.
Tak, musimy to zrobić. No, koniecznie. Ale tak.
Jaką paletę do wszystkiego? <laughs> No to...
No, Bal Voyage.
No, Balm Voyage bym wzięła.
Tak myślałam.
Albo jeszcze, jeszcze trochę mnie korci mówi powiedzieć M Cosmetics. Ta od Michelle Phan, ale tam nie ma kremowych produktów, a jednak z The Balm Voyage dwójeczce są kremowe, więc to od razu pomadka i mam wszystko.
Mhm.
Tam są cienie, bronzer, rozświetlacz, dwa róże i dwa kremowe produkty a la róże albo pomadki.
Tak, ja bym ci ją ukradła. To jest moja odpowiedź.
Po prostu byśmy wzięły na pół, nie?
Dokładnie.
Dokładnie.
<laughs> Dobrze.
E, okradziono twój dom. O Boże. Nie martw się, wszyscy są bezpieczni. Okej. <laughs> Okay. Ale włamywacz splądrował twoją toaletkę. O nie. O który produkt martwisz się najbardziej i masz nadzieję, że nie został skradziony?
No dobra, yy, powiem Wam tak. Gdzieś tam y, intuicja mi mówi, że powinnam powiedzieć M Cosmetics, bo wiem, jak ciężko było mi zdobyć tę paletę w takiej, a nie innej cenie. E, ale chyba powiem, to będzie trochę dziwne, bo nie będzie to zgodne z moją miłością do tej rzeczy, to będzie Naked Trójka. E, nie lubię tej palety i ona prawdopodobnie trafi do bubli albo chociaż w połowie, bo połowa cieni jest spoko, ale mam sentyment do tego, że mój chłopak tak bardzo sobie jakby, wiecie, włożył trud w, w to, żeby tę paletę zdobyć dla mnie. O, obejrzał jakieś tam programy, które ja <laughs> oglądałam, e, youtuberki, które polecały te palety i poszedł do Sephory i mi ją kupił i ja wtedy się bardzo cieszyłam. I to jest taki sentyment, że to jest taki prezent od niego, bo to jest też właśnie fakt, że on się postarał. Więc chyba ona, mimo że jej tak nie lubię bardzo. Ale byłoby mi smutno, bo jej nie wyrzuciłam do tej pory.
Hmm. A ja, jeśli jaką, jaką rzecz bym się martwiła najbardziej, to jest...
No. Misza!
No właśnie też pierwsza, co mi przyszło na myśl, że Misza.
Misza!
Na szczęście nie jest tak trudno dostępna, więc ym, bym ją odzyskała.
No.
Ym, I
Tak też próbuję przez twoją toaletkę przebrnąć. Co ty tam masz?
myślę, że z takich naprawdę wartościowych, sentymentalnych rzeczy, jeśli chodzi o kosmetyki,
No.
to no chyba pomadka z Maka.
O Boże, wzruszyłaś mnie.
No, to jest jeden z takich, jedna z tych rzeczy, oczywiście prezent Martyny na mój wieczór panieński i moja pomadka ślubna.
No to nie, to tak, tak.
Więc myślę, że y, nawet jeśli byłabym w stanie oczywiście ją sobie odkupić jakkolwiek, no to to o sentyment, dokładnie, więc myślę, że ona by...
Ale mi miło. Tak, no to chodzi o bardziej o wartość sentymentalną, nie? Ojejku, nie bądź taka miła, że co ty chcesz ode mnie?
No, właśnie przez chwilę pomyślałam, że chcesz mnie przytulić.
Nie, chciałam, ale powstrzymałam się.
<laughs> Twoja koleżanka pożycza od ciebie kosmetyki i oddaje w okropnym stanie. Znam to. Co robisz?
Oddałam ci go w jakimś stanie?
Nie, ty nie, ale nawet nie mówię o kosmetykach, ale to się zdarza i to jest najbardziej irytująca sytuacja ever.
Ja nie pożyczam. Nie pożyczam. Ja tylko Karolina, jak do mnie przyjeżdża, to jej ufam i pożyczam. A tak to ja nie. Nie pożyczam kosme- nie, nie pożyczam kosmetyków, nie ma takiej opcji.
No. Ja właśnie też miałam powiedzieć, że jeśli chodzi o kosmetyki, to
Nie, no w ogóle fujka.
no.
<laughs> Bo to też jest tak, że no okej, mamy jakieś znajome, którym ufamy, że no przecież to higiena higieną, tam wiadomo, ale jak się z kimś przyjaźnisz, to nie masz oporów. Ale jak coś, to ja maluję moje kumpele, ja kontroluję zużycie tego produktu i jego traktowanie, a tobie po prostu na tyle ufam, tobie jedynej bym oddała. I wymyślmy, że ty go zrobiłaś coś z nim nie tak.
Mhm.
Po prostu stwierdziłaś, że mnie jednak nie lubisz i co?
No. I ci na przykład rozwaliłam M Cosmetics.
Poczekaj, bo to jest... O Jezu, i to jest tak, udajesz, że nie zauważyłaś, że nic się nie stało. Prosisz, żeby odkupiła zniszczony produkt.
<laughs> Ja już widzę odpowiedź.
Pokrojowo robisz to samo z jej kosmetykami. C. <laughs> Biorę miszę, rozcinam i po ścianie! C.
Straszne.
<laughs> Nie no, tak serio, gdyby Karola mi zniszczyła produkt, który to wiem, że Karolina by tego tak nie zostawiła i my mamy, chyba na tyle się znamy, że wiem, że gdyby coś się stało nie tak, to się przychodzi do tej drugiej osoby i mówi się Przepraszam, no tak się stało.
Straszne, ale ja to...
Ja na pewno bym się nie gniewała nawet na ciebie, tak.
Ja bym po prostu chyba, myśl, powiem wam do tego stopnia, jeśli naprawdę bym wiedziała, że to jest na przykład jakaś taka sentymentalna rzecz, powiedzmy Martyny, albo rzecz, którą naprawdę lubi, to chyba zrobiłabym wszystko, żeby ją odkupić. Bo ja sama ze sobą głupio bym się czuła, gdybym oddała źle.
A ja, no, a ja bym ci nie pozwoliła, bo mamy też taką relację, że mi to nie, że jakby wiem, że się przypadki zdarzają.
No wiem.
Gdybyś zrobiła to umyślnie i, i dowiedziałabym się, no to już byśmy, to, to już wiadomo, tak.
No tak, no to oczywiście, że C. No to myślała tą niszę po ścianach. <laughs>
<laughs> No, a ty co byś zrobiła, gdybym ja przyszła do ciebie i powiedziała, no na przykład, no nie wiem, że ten może... No,
No dokładnie, ale to jest ta sama opcja. Ja mam to samo zdanie. Myślę, że to jest po prostu takie logiczne, że jeśli wiedziałam, że nie zrobiłaś tego specjalnie i to nie jest twoja wina, rzeczy się, takie rzeczy się zdarzają i nie ma co gdybać, nie ma co, trudno, damy radę.
jest tylko rzecz. <laughs> Damy radę.
Pewnie i tak, <laughs> pewnie to jest tylko rzecz, ale gdybym wiedziała, że zrobiłam się specjalnie, to, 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 to też jestem trochę mściwa.
Papę i na razie.
<laughs>
<laughs> Zakłady by się targały o pomadkę albo o paletę.
No także,
Tak jest, no tak materialist, materialistki trochę, nie? No bo to, to w ogóle tylko rzecz. No ale jednak.
no, no.
Przewaliłabyś mi, czuję to.
<laughs> To wszystkie pytania, jeśli chodzi o te, które...
<laughs> Tak. Ale jedziemy ze swoimi jakimiś, bo jeszcze chwilę.
No właśnie spróbujmy, no dawaj.
Dobra, ja mam dla Karoliny, mam dla Karoliny, bo jestem ciekawa po prostu, więc to nie będzie jakiś taki ekstremalny scenariusz dla ciebie.
No. Mhm.
E, któregoś dnia budzisz się i okazuje się, że nie istnieje farba blond ani rozjaśniacz. Czyli nigdy już więcej nie możesz mieć blond włosów. Jaki kolor włosów inny wybierasz dla siebie? Oprócz naturalnego, no bo to jest brąz, którym już wiesz, jak wyglądasz. Jaki kolor byś się zdecydowała?
Czyli nie ma blond.
Jestem ciekawa, czy jest jakiś kolor, który w przyszłości byśmy mogły na twojej głowie zobaczyć?
Znaczy mogę powiedzieć od razu, na pewno na jaki bym się nie zdecydowała, to byłby to rudy. Mimo wszystko ktoś...
Serio, nie?
Tak, serio nie.
A ja byłam pewna, że wybierzesz rudy.
Nie, właśnie serio nie. Myślę, że prędzej...
Czarny.
E, prędzej szłabym po prostu w jakiś ładny, zimny odcień brązu. Takiego ciemnego.
Tak bezpiecznie?
Tak bezpiecznie. Ja chyba w tej kwestii, widzicie, no, po tylu latach marzeń o blondzie dopiero się zdecydowałam.
A różowy? Taki...
Aha, no w tak...
Taki, wiesz, pudrowy róż, taki, wiesz, bo mi się podobają takie kolory, tylko oczywiście nie na cały rok.
No jest odważny, więc jak mam powiedzieć szczerze jak jest, to gdyby tak było, to myślę, że byłby to ciemny brąz.
Okej. Okej. A jaki ty masz naturalny?
Ciekawe jak ja wyglądała.
Masz...
No mam taki, nie wiem jak byłam naturalna, naturalna, to wydawało mi się, że jestem bardziej blondynką. Ale jak patrzę teraz na swoje zdjęcia, że tak powiem, z, z, po tylu latach i patrzę na nie już tak z boku, będąc właśnie, patrząc w lustro i widząc siebie teraz jako blondynkę, to wydaje mi się, że to była, że to był brązowy kolor.
Mhm. Mhm.
Nawet taki, tak jak wspominałam Wam w pielęgnacji, lekko czasem nawet wpadający w ten niestety rudawy odcień.
Mhm.
Miałam takie, wiecie, pasma od słońca, które się e, błyszczały na rudo. Na pewno nie był to blond, a wtedy naprawdę myślałam, że jestem blondynką.
<laughs> Człowiek nie wie, co ma na głowie. No.
Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Czy jeśli byś wiedziała, że nie jesteś w stanie nijak zakręcić, pokręcić, pofalować swoich włosów, to czy byś je skróciła? Czy byś po prostu miała cały czas proste?
O nie.
Nijak nie możesz zrobić warkocza. Nie masz prostownicy ani lokówki. Nie możesz.
Ojejku. Nie. O nie! Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
A jednak udało mi się.
Bo, bo lubię długie włosy swoje i często noszę proste.
Ale wiem, jaką miłością pałasz do loków.
Ale tak. No ale chyba co za różnica, jak mam proste, krótkie czy długie? Pewnie bym ścięła. Ścięłabym chyba je dotąd, żeby się na prosto, po prostu byłyby lżejsze. Bo jednak te długie włosy w lokach moim zdaniem tak super wyglądają. Pewnie, że taka tafla włosów, wiecie, błyszczących, długich też super wygląda. Ale ja zdecydowanie lepiej czuję się w lokach, kiedy te włosy też są takie odgarnięte od twarzy. A proste włosy czasem tak spadają na twarz, tego nie znoszę.
Mhm.
Ścięłabym.
Czyli wtedy byś chciała. Dobrze, to, to jest moje pytanie.
No.
Okej, myślę, że dzięki temu, że nawet szybko nam poszło, to może ten film nie był najdłuższy.
Nie wiem.
<laughs> Zobaczymy przy montażu. E, I co? Ja się żegnam. Ja się żegnam?
Żegnaj się.
E, tak, to ja się żegnam. <laughs> E, mamy nadzieję, że miło spędziliście z nami czas w ten trochę luźniejszy. E, mimo wszystko trochę jednak kosmetyczny, ale przynajmniej nie pokazywałyśmy, nie szastałyśmy tutaj produktami, tylko po prostu sobie z wami luźno pogadałyśmy.
Mhm.
Raz na jakiś czas warto zrobić taką odskocznię.
Tak, koniecznie odpowiedzcie na te pytania, co byście zrobiły.
E, tak. Albo nawet możecie spróbować gdzieś tam zadać nam kolejne pytania do takich scenariuszy. Może za jakiś czas zrobimy e, kolejną edycję.
Zróbmy to. Tak, część z Was już nas naprawdę dobrze zna, bo polecacie nam produkty i one się sprawdzają.
Tak.
Wiemy o tym, że Wy wiecie, co my lubimy, więc tak, Karolina, good idea.
No, napiszcie nam, napiszcie nam, bo nawet jeśli nie stworzymy może osobnego filmu, to gdzieś y, się uda na nie odpowiedzieć.
Tak.
E, więc byłoby nam bardzo miło. Oczywiście już z góry dziękujemy za wszystkie komentarze, to jest zawsze dla nas super. I zapraszamy na Facebooka, na Instagrama i do subskrypcji, jeśli jeszcze nie jesteście naszymi subskrybentami. E, I żegnamy się, do zobaczenia w następnych filmach. Pa!